Hej, cześć, to Krzysiek, Bender Kabender. Chcę dzisiaj Wam pokazać moduł do FoundryVTT, który powstał niedawno. Moduł nazywa się Stairway i robi to, co pokazywane jakiś czas temu Multilevel Tokens, tylko lepiej. Ten moduł służy do obsługi schodów i przechodzenia między scenami czy poziomami naszej sceny. Moduł po zainstalowaniu wyświetla nam dodatkowy pasek narzędzi po lewej stronie Foundry i pozwala nam przy pomocy tej ikonki drzwi zacząć łączyć ze sobą różne elementy na mapie. Jak to robimy? Zamiast dodawać sztucznego aktora jak Multilevel Tokens, po prostu klikamy, gdzie chcemy, żeby nasze schody się zaczęły. Jeżeli są niepołączone, mają czerwoną obwódkę. Klikamy, gdzie mają prowadzić i już schody się utworzyły. Nie trzeba robić żadnych dodatkowych sztuczek. <clears throat> Mam dwie pary schodów, które działają. Te schody, w przeciwieństwie do wcześniejszych z Multilevel Tokens, nie działają tak, że trzeba na nie najść, że, najść, żeby się teleportować, co, ponieważ gracze nie widzą tych ikonek, oznacza, że czasami automatycznie będą się teleportować w nieznane im miejsce. Te schody wymagają, aby gracz na nie kliknął, czyli są używane tak jak drzwi. Zaznaczając token i klikając na schody, token przeskakuje w nowe miejsce. Oprócz tego, że token może być teleportowany na nowe miejsce, może też być przy pomocy animacji przeniesiony tam, gdzie chcemy, czyli zaznaczamy sobie Animate i to powinno go już, lub tutaj opcją zaznaczamy Animuj. W dodatku możemy zmienić ikonkę, jaką te schody mają. Możemy wybrać jedną z domyślnych lub wybrać dowolną ikonę z naszego zbioru ikon. I po włączeniu animacji, tutaj guzikiem Animate Movement, możemy także upewnić się, że w obie strony token nie będzie teleportowany, tylko będzie chodził w sposób przyjemniejszy. Dobrze, czyli jeżeli zaznaczę sobie token, który mam, którym chcę chodzić, klikając na schody, jestem przyciągany w miejsce docelowe, nieważne gdzie stałem. Jeżeli zechcę skorzystać ze schodów, zostanę przyciągnięty tam, gdzie mam wylądować i działa to w dwie strony. Jest to trochę lepszy sposób zarządzania ruchem. Na pewno jest o wiele bardziej intuicyjny i łatwiejszy. Jak to działa w tle? Każdy z znaczników schodów ma nazwę losowo generowaną. Jeżeli w scenie znajduje się drugi znacznik, znacznik z tą samą nazwą, to są ze sobą połączone. Jeżeli znacznik nie ma na scenie odpowiednika, no to schody zostaną oderwane i nie będą już działały. Czyli jeżeli sobie zaznaczę te dwa znaczniki i skasuję, to automatycznie unieważnia to działanie moich schodów i sprawia, że klikanie na nie już nic nie robi, dostaje informację błędu, że schody prowadzą do, donikąd i schody mają obwódkę czerwoną, że są niedziałające. Muszę utworzyć na nowo, kliknąć na te schody i zaznaczyć, gdzie chcę się łączyć, żeby mieć znowu między nimi połączenie, albo muszę wejść w opcję, skopiować nazwę jednych schodów, wkleić w drugie i połączy mi to scenę. Oprócz tego, że można w ten sposób obsługiwać bardzo wygodnie klacki schodowe i jest to o wiele lepsze rozwiązanie niż wrzucanie tokenów w sztuczne kształty, to możemy też obsługiwać ruch między scenami w bardzo przyjemny sposób. Jeżeli mam mapę regionu i chcę, żeby moja lokalizacja była na tej mapie regionu widoczna, wrzucam tutaj ikonkę schodów. Dwuklikiem zaznaczam, do jakiej sceny ona prowadzi i kopiuję sobie nazwę. Bo mogę też oczywiście wybrać ikonę jaskini, pałacu lub jakąkolwiek inną. Teraz na mapie, do której to prowadzi, umieszczam znacznik, który będzie odpowiadał za to, aby wgrać miejsce, gdzie postać gracza ląduje. Łączę ze sceną, która mnie to przysłała i wklejam nazwę znacznika w tamtej scenie. Save. Jak to działa? Mój ludek, chodząc po mapie, może teraz skorzystać ze schodów, po kliknięciu na które zostaje przerzucony do mapy głównej, do miejsca, które znacznik schodów obsługuje. Jak sobie w mapie głównej uzna, że chce gdzieś przejść w inne miejsce, w mapie tej mniejszej znajduje się na miejscu, gdzie znacznik wylądował. Miałem duży problem z ustawianiem wielopoziomowych map w Foundry. Moim zdaniem z multilevel tokensami, tokenami było to trudne do ustawienia, żeby jako mistrz gry ogarnąć i gdzie postać wyląduje i jak to przejście będzie wyglądało. Dzięki modułowi Stairway jest to banalne w obsłudze i w ustawieniu i w bardzo łatwy sposób pozwala zarządzać podmapami i połączeniem między mapami. Pozwala bardzo łatwo z głównej mapy pokazującej cały region przeskakiwać do konkretnych lokacji i pozwala nam to, pozwala to robić graczom. Nie wymaga żadnych sztuczek, sztucznych tokenów technicznych.
Łatwo i przyjemnie możemy zamiast jednej dużej mapy wgrać kilka małych, ustanowić połączenia między scenami i w bardziej wydajny sposób prezentować naszą grę graczom. Mam nadzieję, że moduł się spodoba. Nazwę modułu, link do niego udostępnię w komentarzu pod tym nagraniem. Miłego dnia.